Wyobraź sobie Polskę lat 60. Kraj, gdzie samochód to luksus większy niż dzisiejsze Porsche. Na ulicach Warszawy dymiące syreny, Warszawy nieliczne trabanty, a zwykły Kowalski mógł o aucie tylko pomarzyć i nagle bach!
Pojawia się pomysł, żeby podpisać największy kontrakt w historii PRL.
Umowę, która zmieniła wszystko. Dzięki niej na ulicę wyjechały miliony maluchów, a Polska zyskała coś, co nazywano małym Detroit nad Wisłą. Ale wiesz co? To nie była bajka. Ten deal miał swoje drugie dno. I to naprawdę grube. Jeśli myślisz, że PRL zrobił wtedy dobry interes, zostaw lajka. Jeśli uważasz, że nas Włosi ograli, kliknij suba. Sprawdźmy, ilu Polaków uwierzy w tę historię. Żeby zrozumieć, dlaczego ten kontrakt był taki ważny, musimy cofnąć się do czasów, gdy polska motoryzacja wyglądała, cóż, jak muzeum na kółkach. Była Warszawa. Ciężka, toporna, technologicznie cofnięta. Była Syrena, Natasia nazywana skarpeta na kółkach. I był Mikrus, miniaturowe autko, które wyglądało jak zabawka z odpustu. Problem? Wszystko było przestarzałe, drogie i trudne w produkcji. W PRL brakowało technologii, a świat gnał do przodu. Na zachodzie Volkswagen, Renault, Fiat. W Polsce? Kolejki na samochód jak dziś na iPhone'a, tylko że zamiast smartfona dostawałeś auto, które gasło na każdym skrzyżowaniu. W latach 60. PRL stanął przed wyborem. Potrzebowaliśmy licencji, nowoczesnej technologii. Rozważano Francuzów z Renault, Niemców z Volkswagena. Ale wybrano Włochów. Dlaczego? Oficjalnie Fiat był elastyczny, otwarty, miał szeroką ofertę. Nieoficjalnie Włosi byli gotowi sprzedać nam auto, które już na zachodzie było lekko przestarzałe. Tak do Polski trafił Fiat 125p, hybryda. Wyglądał jak Fiat 125, ale technologię miał ze starego 1300 przez 1500. Coś jak dziś kupowanie nowego laptopa z Windowsem XP 2000. Ale uwierz mi, dla Polaków to był statek kosmiczny. Wtedy nikt nie pytał, czy to nówka, czy leżak magazynowy. Ważne, że wyglądało zachodnio. Jeśli uważasz, że to był sprytny ruch PRL, zostaw suba. A jeśli myślisz, że nas Włosi wykiwali, kliknij lajka. Czas na szczegóły kontraktu. Polska kupiła nie tylko samochody, ale całe know-how, linie produkcyjne, dokumentację, szkolenia dla inżynierów. Brzmi świetnie?
Tylko że trzeba było za to zapłacić. I to nie mało. Kwota? Kilkaset milionów dolarów. Gigantyczne pieniądze w tamtych czasach. Ale PRL płacił nie tylko gotówką. Włosi dostali węgiel, stal, a nawet meble. Tak, Fiat rozliczał się szafą z Bielska Białej. <laughs> Jeśli myślisz, że to brzmi absurdalnie, zostaw lajka. Sprawdźmy, ilu widzów wierzy, że PRL naprawdę płacił meblami za samochody. FSM, fabryka samochodów małolitrażowych, to miało być polskie Detroit. Budowa szła w ekspresowym tempie, a do Włoch wysłano setki inżynierów na szkolenia. Wielu z nich pierwszy raz w życiu widziało Zachód. Szok kulturowy? Ogromny. Ale były też problemy. Brakowało materiałów, części, nawet śrub. PRL udawał, że buduje potęgę, a w rzeczywistości nie było czym dokręcić kół. Jeśli sądzisz, że Polak potrafi, zostaw suba. Fiat 126p Maluch, symbol PRL-u. Pierwsze egzemplarze, absolutny szał. Ludzie zapisywali się w kolejkach na lata. Maluch był tani, mały i dostępny. Stał się pierwszym autem dla milionów rodzin. Śluby, podróże, wakacje. Maluch towarzyszył Polakom wszędzie. Jechał na wczasy do Bułgarii, pakował pięcioosobową rodzinę plus bagażnik pełen konserw. Jeśli w twojej rodzinie ktoś miał malucha, kliknij suba. No dobrze, ale czy ten kontrakt był naprawdę korzystny? Tu zaczyna się ciemna strona historii. Fiat dał nam technologię, ale starszą niż obiecywał. Zyski z eksportu Fiat kontrolował, a my spłacaliśmy kredyty latami. Dla Włochów złoty interes, dla PRL dług i zobowiązania. Ale propaganda mówiła sukces, sukces, sukces. Na koniec bilans. Dzięki licencji Polacy nauczyli się produkcji seryjnej na światowym poziomie. Maluch i 125 to dziś klasyki. Ale Polska straciła szansę na rozwój własnej motoryzacji. Zamiast budować innowacje, nauczyliśmy się kopiować. Czy było warto? To pytanie zostawiam wam. Jeśli uważasz, że Maluch to najlepsze, co dała nam licencja, zostaw lajka. Jeśli myślisz, że Polska mogła osiągnąć więcej, kliknij suba. I pamiętaj, w komentarzu napisz, co byś wybrał: malucha, syrenę, a może dzisiejszego elektryka z Chin, bo historia lubi się powtarzać. Cześć!